Cześć! Jeśli poszukujesz folii, która ma być praktycznie niewidzialna i jednocześnie ma skutecznie obniżyć temperaturę w Twoim mieszkaniu czy w biurze, najlepszym rozwiązaniem będą zewnętrzne folie ceramiczne SPECTRA 22XC oraz SPECTRA 333XC. Ceramiczna folia SPECTRA 22XC przepuszcza 78% światła, jednocześnie zatrzymując 77% promieni infrared odpowiedzialnych za ciepło. Folia ta występuje w szerokości rolki 1,52 m oraz 1,83 m i oferuje 5-letnią gwarancję. Szyba z folią SPECTRA 22XC versus szyba bez folii. Folia ceramiczna SPECTRA 333XC przepuszcza 75% światła, jednocześnie zatrzymując aż 95% promieni infrared odpowiedzialnych za ciepło. Folia ta występuje w rolce o szerokości 1,52 m i oferuje aż 10 lat gwarancji. Zarówno jedna i druga folia nie wymaga silikonowania krawędzi. Po lewej stronie szyba z folią ceramiczną SPECTRA 333XC versus szyba bez folii.
Przeciwsłoneczne folie ceramiczne Spectra znajdziesz we wzorniku Solar Screen Solar Control. Jeśli jesteś profesjonalnym montażystą, zachęcamy do kontaktu poprzez formularz na stronie internetowej www.solarscreen.pl. Natomiast jeśli jesteś osobą indywidualną, zapraszamy do naszego sklepu internetowego www.folieokienne.online.